Aspirant sztabowy Tomasz Oleszczuk, Śródmiejska Komenda Policji w Warszawie. Witam Państwa. Dziś przygotowałem trzy filmy z monitoringu miejskiego w Warszawie. Oto pierwszy z nich. Tuż po północy pracownik monitoringu miejskiego zauważył dwóch młodych mężczyzn, którzy szli wzdłuż ulicy Książęcej. Jeden z nich, ubrany w panterkę, w ręku trzyma jakiś przedmiot. W tej chwili będzie to wyraźniej widać. Jak się okazało, był to kamień. Przechodzili obok zaparkowanego przy ulicy samochodu. W pewnym momencie ubrany w panterkę chłopak kamieniem, który trzymał w ręku, wybił szybę. Zresztą widać było, jak z rozmachem uderza w tą szybę. Obaj przyspieszyli i jeden z nich cofa się do samochodu, przewiesił się przez wybite okno i zaczął przeszukiwać wnętrze samochodu. Tam właśnie szukał radioodtwarzacza, przeszukiwał półki, chwilę to trwa, oglądał schowki, czy być może jest coś innego do kradzieży niż tylko radioodtwarzacz. Tu widzimy już z łupem podbiegł do swojego kolegi. W tym czasie już powiadomiona załoga policyjna jechała na miejsce. Niosąc ten kamień, oczywiście chcieli dokonać włamania do samochodu i to był ich pomysł na włamanie przy ulicy. Szli nocą, myśleli, że są bezkarni i nikt ich nie widzi. Nie odeszli nawet jeszcze 100 metrów, kiedy przyjechał radiowóz. Młodzi mężczyźni, sprawcy włamania zostali zatrzymani. W sytuacji, gdy w monitoringu miejskim obserwowane jest przestępstwo, jadą wszystkie załogi, które znajdują się najbliżej tego miejsca i dlatego właśnie przyjeżdża po kilka załóg. Wszystkie, które znajdują się w okolicy, jadą jak najszybciej do miejsca zdarzenia. A teraz zobaczmy, co wypatrzyło oko kamery na jednym z miejskich parkingów. Na tym materiale widać, jak operator monitoringu miejskiego zwrócił uwagę na samochód zaparkowany przy jednym z parkingów przy ulicy Modlińskiej. Widać było, że w samochodzie są jakieś osoby. Czasami w takich sytuacjach dochodzi do różnych zdarzeń. Czasami te osoby w samochodzie zażywają narkotyki, więc kamera monitoringu miejskiego powraca kilka, kilka razy do tego samochodu i do osób, które tam siedzą, aby sprawdzić, co tam się dzieje, czy nie jest popełniane jakieś przestępstwo. Tutaj widzimy, jak w tym samochodzie, zresztą osamotnionym na parkingu, właściwie pod okiem kamery, Ci ludzie zażywają narkotyki. Być może stanęli w tym miejscu dlatego, że nie byli z Warszawy. Samochód był na tablicach rejestracyjnych spoza miasta i w związku z tym najprawdopodobniej kierowca nie wiedział, że w tym miejscu jest kamera. Policjanci, którzy przyjechali na miejsce zdarzenia, po wylegitymowaniu osób i przeszukaniu samochodu znaleźli w środku kilka porcji narkotyków. Kilka radiowozów i kilkunastu policjantów. Pijany kierowca był bez szans. Tuż przed północą do komendy stołecznej policji zadzwonił zdenerwowany kierowca, który powiedział policjantom, że widzi Seata, który jedzie wężykiem, zmienia pasy ruchu bez kierunkowskazów, wjeżdża na pas zieleni. Policjanci będący w służbie w tamtym rejonie natychmiast zaczęli szukać samochodu, o którym opowiadał zbulwersowany kierujący. Po kilkunastu minutach na Ursynowie wypatrzyli czerwonego Seata, który rzeczywiście jechał całą szerokością trzypasmowej jezdni. To był makabryczny widok i od razu można się było domyśleć, że kierujący jest kompletnie pijany. Do akcji włączyło się kilka radiowozów policyjnych, które jechały za pijanym kierowcą, dając mu sygnały do zatrzymania. Człowiek się w ogóle nie chciał zatrzymać. Dopiero w sytuacji, w momencie, gdy zajechał mu drogę radiowóz nieoznakowany, dopiero w tym momencie kierujący Seatem się zatrzymał. Tu widzimy, jak policjanci wyciągnęli go zza kierownicy. Sposób wyciągnięcia go zza kierownicy musiał być bardzo dynamiczny, aby uniemożliwić mu odjechanie z tamtego miejsca. Młody mężczyzna, 23-latek, był kompletnie pijany. Miał ponad 2 promile alkoholu, w ogóle nie panował nad samochodem i jego szarża, choć nocna, była bardzo, bardzo niebezpieczna nie tylko dla niego samego, ale także dla innych uczestników ruchu drogowego, dla innych kierowców. Pijany kierowca potencjalnie jest mordercą. Nigdy nie wiemy, co się wydarzy, a przy tak słabej sprawności motorycznej takiej osoby, tak kompletnie pijanej, może się wydarzyć absolutnie, absolutnie wszystko. Może potrącić przechodnia. Każda jego chwila na ulicy jest zwiększaniem niebezpieczeństwa. To zatrzymanie powinno być przestrogą dla potencjalnych pijaków, którzy siadają za kółko po kieliszku, dlatego że każdy może w każdej sytuacji powiadomić policję o tym, że czuje się zaniepokojony, że coś złego się dzieje, że ktoś jedzie w sposób tak niepewny, że może być pijak za kierownicą w tym samochodzie. Policjanci na pewno nie zbagatelizują takiego sygnału i na pewno sprawdzą każdy taki sygnał. Na kolejne filmy z monitoringu miejskiego zapraszam już za tydzień do programu Top Kryminał i na portal policja.pl.